You know, you know, you know, you know, you know, you know me. You know, you know, you know,
You know me, dwa.
you know me.
To już koniec. Outro specjalnie dla was. Trzy zwrotki od trzech raperów. Flexi, Ten Typ Mes, Emil Blef, Duży P. A.
To takie Slum Village, autor Emil Blefa.
You know me.
Tak potrafię, że mój klan przeszpili kartą w treflach. You know me. Ostatnia płyty pętla, tak kojąca jak filozofia zen. Plus w dużych dawkach żeńszeń, właśnie wkładasz po hajs rękę w kieszeń. Studyjny szantaż, płaski winyl, czerwony jak kantarz Lamborghini. Płynie z nim jak w amfibii, okrągły jak w podstawie tipi. To mój człowiek D J Linki, groch. To tej dwójce zawdzięczasz ten wosk, a więc wszyscy papa robimy na trzy. Każdy paparazzi obiektywem robi zastrzyk.
To winyl, który z daleka błyszczy się, mieni hip-hopem, niepromowany tak jak Jennifer Lopez. W przestrzeni masz stopę, sample i gdzieś werbel. Pomiędzy wersy lepsze niż Zbigniew Herbert, jak Gerber. Odżywia, daje siłę jak hormon, z formą i pięknem jak Julia Ormond. Ta płyta, okrąg pełen złożeń, dla wydawców robiących to po stokroć jeszcze gorzej. Stagnację na tym rynku myślę, ukróć poza schematami, ale też nie postacie z lukru. To Flexi, to ten typ, to Emblef, kamera trapi beat bez wysiłków, kwadrans dla was.
Myślą, że wyślą nas do diabła swoim blabla. Otwórzcie oczy, kurtyna spadła. Czarna magia, analogu lśniąca tafla. Zgrabna składnia, wersy wrogów spłoną jak nafta. Własna pasja versus zadrawa. Jak ją wyrwać? You know me kadra, zagramy tak, by to wygrać. Nie igraj z losem, wciśnij stop, podnieś ramię, odwróć płytę, wciśnij start. I tak aż nauczysz się na pamięć. Pamięć, pamięć, pamięć.